W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Stworzycielu, ożywiaj moją modlitwę, ożywiaj moje pragnienie pełnienia woli Ojca. Duchu Święty, Stworzycielu, otwieraj moje oczy, by widziały, otwieraj moje uszy, by słyszały, serce, aby czuło. Duchu Święty, Ożywicielu, przyjdź. Przez serce niepokalanej Twojej oblubienicy, przybądź, Duchu Święty, i pozwól mi całym sercem, duszą, ciałem, umysłem, całym życiem rozważać wcielenie Chrystusa. Jezus znosił boleści już od pierwszej chwili swojego poczęcia, ponieważ począł w sobie jako własne życie wszystkie dusze. W rzeczywistości umierał za każdą z nich i znosił boleści każdego. Słowa Jezusa do Luizy. Córko mojej woli, przyjdź i weź udział w pierwszych śmierciach i cierpieniach, które zniosło moje małe człowieczeństwo z rąk mojej boskości w chwili mojego poczęcia. Gdy zostałem poczęty, począłem wraz z sobą jako swoje własne życie wszystkie dusze, przeszłe, teraźniejsze i przyszłe. Począłem też ból i śmierć, które miałem znieść za każdego. Wszystko musiałem w sobie zawrzeć, duszę, cierpienia i śmierć, którą każdy miał ponieść, gdyż chciałem powiedzieć Ojcu: Ojcze mój, już więcej nie będziesz patrzył na stworzenie, ale tylko na mnie. We mnie znajdziesz wszystkich. Wynagradzam Ci za wszystkich. Ile boleści chcesz, tyle Ci dam. Czy chcesz, abym poniósł śmierć za każdego? Poniosę ją. Przyjmuję wszystko, byle tylko dać życie każdemu.
Oto dlaczego potrzeba było woli i mocy boskiej, aby zadać mi tak wiele śmierci i tak wiele boleści oraz mocy i woli boskiej, aby zadać mi cierpienie. A ponieważ w mojej woli są obecne wszystkie dusze i wszystkie rzeczy, nie w sposób abstrakcyjny lub tylko intencją, jak ktoś mógłby sądzić, więc rzeczywiście trzymałem w sobie wszystkich, którzy utożsamieni ze mną kształtowali moje własne życie. Rzeczywiście umierałem za każdego i cierpiałem ból wszystkich. Prawdą jest, że włączał się w to cud mojej wszechmocy, cud mojej niezmierzonej woli. Bez mojej woli moje człowieczeństwo nie mogłoby znaleźć wszystkich dusz i objąć ich wszystkich, ani umrzeć tak wiele razy. Gdy więc moje małe człowieczeństwo zostało poczęte, zaczęło znosić na przemian ból i śmierć, a wszystkie dusze pływały we mnie jak w rozległym morzu. Były jak członki moich członków, krew mojej krwi i serce mojego serca. Ileż to razy moja mama, zajmując pierwsze miejsce w moim człowieczeństwie, nie odczuwała moich boleści i mojej śmierci i nie umierała wraz ze mną. Jakże słodko było znaleźć w miłości mojej mamy echo mojej własnej miłości. Są to głębokie tajemnice, których ludzki intelekt dobrze nie pojmuje i wydaje się zagubiony. Przyjdź zatem do mojej woli i weź udział w śmierciach i cierpieniach, które znosiłem, jak tylko zostałem poczęty. Dzięki temu będziesz mogła lepiej zrozumieć to, co ci mówię. Nie wiem jak, ale znalazłam się w łonie swojej królowej mamy, gdzie ujrzałam dzieciątko Jezus. Było bardzo malutkie, ale choć było malutkie, zawarło w sobie wszystko. Z jego serca uszła i wpadła do mojego serca strzała światła. Gdy mnie przeniknęła, poczułam, że umieram. A gdy wyszła, przywróciła mnie do życia. Każdy dotyk tej strzały powodował bardzo ostry ból, tak iż czułam się wyniszczona, a w rzeczywistości czułam, że umieram. Potem dzięki jej dotykowi czułam się ożywiona, ale nie znajduję odpowiednich słów, by się wysłowić, więc na tym poprzestanę.
Za to, że Jezus w swoim człowieczeństwie, swoją boskością objął każdego z nas, zanurzył w sobie, w swoich cierpieniach każdego z nas, by Bóg Ojciec patrzył na Jezusa, na nas ukrytych w Nim. Śpiewajmy sercem razem z Maryją. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kochany bracie, kochana siostro, adorując Jezusa w łonie Maryi, podziękuj za każdą śmierć, którą przeżył w sobie dla Twego zbawienia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.